Zapraszam. Wczoraj obiecaliśmy Państwu nową jakość w mediach publicznych. Dziś nie tylko my chcemy wyjaśnić, dlaczego ta zmiana jest konieczna. Dlaczego, by budować wspólnotę narodową, trzeba zmienić język przekazu. Musimy po prostu informować. Marcin Antosiowiczz.
21 grudzień 2023 rok. Telewizja publiczna na nowo wróciła.
Ci z Państwa, którzy w ostatnich latach oglądali tylko TVP, pewnie nigdy nie dostali szansy, by wsłuchać się w argumenty tej grupy obywateli, którzy od blisko 5 lat codziennie wieczorem protestowali przed siedzibami Telewizji Polskiej, domagając się prawdy i prawdziwie publicznych mediów dla wszystkich. Wczoraj byli tu po raz 1363.
Dosyć wredną rolą Szczujni było pogłębianie podziałów w Polsce, kopanie nowych rowów, nowych kanionów po prostu.
Brawo.
Co tak emocjonalnie wyrażali protestujący, potwierdza nam Andrzej Krajewski, dziennikarz z ponad 50-letnim stażem i międzynarodowym doświadczeniem.
Zwany dekret Bodnara.
Od kilku lat uważnie śledzi programy informacyjne telewizji publicznej. Przygotowuje z nich krótkie relacje dla ludzi, którzy zrezygnowali z jej oglądania w geście protestu, bo czuli się manipulowani.
Zupełnie inaczej byli traktowani ludzie swoi z PiSu i zupełnie inaczej opozycja. Opozycja była zakrzykiwana. Cel jest oczywisty, utrzymać się przy władzy. To było zupełnie jasne. Cały przekaz był nastawiony na to, żeby zohydzić przeciwnika i pokazać jak najlepiej swoich ludzi.
Według danych, które publikowała sama TVP, w ostatnich latach zdecydowanie więcej czasu antenowego oddawano politykom rządzącego PiS. Polityków opozycji ostro krytykowano, szczególnie w okresie kampanii wyborczej.
Miasta, gminy i wsie, miliony ludzi, mnóstwo ważnych tematów i jeden wspólny cel.
Ja kandyduję po to, żeby nikt nas o 5 lat nie cofnął.
4 dni przed wyborami w wiadomościach jest taki pean na cześć pana prezydenta, który startuje. To jest coś niewyobrażalnego.
Paski TVP, które powinny neutralnie informować, a nie brutalnie atakować przeciwników politycznych, przeszły do historii propagandy i manipulacji. W raporcie Rady Języka Polskiego uznano, że doprowadzają do rozpadu więzi społecznych.
Język był, no, można powiedzieć, skrajnie tendencyjny. To właściwie tam ten język nie opisywał rzeczywistości, tylko kreował, tworzył alternatywną rzeczywistość.
Właśnie dlatego demokratyczny świat krytycznie oceniał relacje publicznych mediów, a przez to również stan polskiej demokracji. W rankingu wolności prasy, który przygotowuje organizacja Reporterzy Bez Granic, Polska z 18. miejsca w 2015 roku spadła obecnie na 57. Jesteśmy za Kosowem i jedno miejsce przed Burkina Faso.
Situation of the Polish so-called public media
Sytuacja tak zwanych polskich mediów publicznych, które uważaliśmy raczej za mało bezstronne, bo były za bardzo zależne od rządzących, zainspirowała nas do przesłania Polsce rekomendacji, jak wprowadzić prawdziwie niezależne media publiczne.
Jurowa.
Nowa parlamentarna większość we wtorek przegłosowała uchwałę o konieczności naprawy mediów publicznych. Wezwała w niej rząd Donalda Tuska do podjęcia niezwłocznie działań naprawczych. W uchwale oceniono jako niekonstytucyjną Radę Mediów Narodowych, którą w 2016 roku powołał PiS. W środę minister kultury i dziedzictwa narodowego odwołał rady nadzorcze i zarządy dotychczasowych spółek Skarbu Państwa, jakimi są Telewizja Polska, Polskie Radio i Polska Agencja Prasowa, i powołał nowe rady nadzorcze, które wyłoniły nowe władze mediów publicznych.
Te media trzeba zwrócić Polakom. Dlatego zostały wybrane nowe władze. Zostały prawidłowe, osadzone w polskim prawie i zaczynają pracę. Zaczynają pracę nad telewizją dla wszystkich Polaków, rzetelną.
Decyzja ministra została ostro skrytykowana przez Prawo i Sprawiedliwość, którego posłowie masowo weszli do budynków TVP, próbując je rotacyjnie okupować. Jedna z posłanek, członkini Rady Mediów Narodowych, pokazała nawet swoje zdjęcie z telewizyjnej reżyserki, w której decyduje się o kształcie i treści programu. Także prezydent jest niezadowolony z decyzji rządu.
Lichocka szmata.
To jest anarchia.
Co jest anarchią?
Anarchią jest omijanie obowiązującego prawa. Wczoraj została w sposób rażący przez pana ministra Sienkiewicza złamana konstytucja.
Ty jesteś anarchią.
No nie może być tak, że Sejm wydaje uchwały i te uchwały zdaniem ministra konstytucyjnego zastępują ustawy.
Nielegalny prezydent.
Wszystkie głosy, które zarzucają nieprawidłowość powołania tego, tak naprawdę są głosami ludzi, którzy stworzyli ten mechanizm zła. Są wściekli, są źli, dlatego że się im ten mechanizm zła odbiera.
Rządząca koalicja zapowiada, że wkrótce rozpocznie pracę nad nową ustawą medialną, która na trwałe zagwarantuje im odpolitycznienie i niezależność. Do prac nad nowym prawem ma zostać zaproszona opozycja i prezydent.
Żeby było wszystko jasne, to cały czas będziemy pilnować. Nawet nowej władzy.
Nawet z daleka.
Nawet z daleka.
Przed własnego ekranu.
Przekazu, bo nie po to żeśmy chodzili tyle lat, żeby po prostu odpuścić. Kontrola.
I bardzo dobrze.
I zaufanie.
Na to liczymy. Marcin Antosiewicz.
Teraz nowy budżet w starej odsłonie, ale z dodatkami. Czas goni, budżet musi być uchwalony. Nowy rząd do projektu poprzedniej ekipy dodaje to, co politycy nowej większości obiecywali w kampanii. O podwyżkach i o wyzwaniach. Witold Tabaka.
Nie tylko nauczyciele szkolni i akademiccy, ale również ci w przedszkolach od przyszłego roku mogą liczyć na podwyżki.
Mam nadzieję, że dojdzie to do skutku, bo nauczyciele w przedszkolach byli często pomijani. Nie wiem dlaczego, bo jest to praca specyficzna, w trudnych warunkach, wymaga od nas dużego poświęcenia.
Dziś sprawą budżetu, w którym podwyżki są zapisane, zajął się Sejm.
Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważne.